Cześć! W dzisiejszym odcinku temat, który łączy Elona Muska, sztuczną inteligencję, wolność słowa i Komisję Europejską w jednym. Ale zanim przejdziemy, jeżeli interesujesz się sztuczną inteligencją, technologią, mediami społecznościowymi albo tym, jak one wpływają na nasze codzienne życie, zostaw subskrypcję i łapkę w górę. Dzięki temu będę mógł trafiać do coraz to większej ilości widzów. A teraz zaczynajmy.
How impressive is Grok four for you?
If you look at the A I M E benchmark, which is an advanced math quiz, Grok four scored a hundred percent on it. You're literally running out of benchmarks.
It's gotta be driving, uh, Google nuts that Elon got this done in twenty-eight months from a, from a cold start.
When he said he was gonna put this huge cluster together, every A I expert in the world said you cannot get power laws and coherence at that scale. You just can't do it. Every A I expert is like, oh, God dang, he did it.
The amount of compute and resources, again, are going exponential. Now it's the real quality that differentiates the top models between each other.
My big question is, where do we go from here?
To miało być zabawne narzędzie, ale skończyło się na wulgarnych wypowiedziach, antysemityzmie i potencjalnych miliardowych karach. Więc dziś pytamy, czy A I może obrażać polityków? Czy bot może odpowiadać za mowę nienawiści? I kto ponosi za to odpowiedzialność? Firma? Użytkownik? Czy może sam Elon Musk? Ale zanim odpowiemy sobie na te pytania, opowiedzmy najpierw, czym jest Grok. Grok to chatbot, czyli system konwersacyjny oparty na sztucznej inteligencji, ale nie byle jaki. Grok to projekt firmy X A I, należącej do Elona Muska i jest ściśle zintegrowany z platformą X, czyli dawnym Twitterem. No i teraz Elon Musk. No i tutaj warto się chwilkę zatrzymać. Ten człowiek zmienia totalnie reguły gry. Tesla, SpaceX, Neuralink, Starlink, wszystko to jest jego dzieło. Ale w przypadku X i A I postanowił pójść drogą absolutnej wolności słowa. Gdy Musk przejął Twittera, mówił wprost: to będzie bastion wolności słowa. I ta filozofia przelała się również na Groka. Oficjalnie Grok miał być odpowiedzią na zbyt grzeczne i zbyt poprawne politycznie chatboty konkurencji, takie jak chociażby ChatGPT. Grok miał mówić, co myśli, nawet jeżeli jest to niepoprawne. I rzeczywiście, pierwsze odpowiedzi Groka były inne niż to, do czego przyzwyczaiły nas klasyczne chatboty. Dowcipy o politykach, komentarze społeczne, a nawet przekleństwa, co było absolutnym novum w świecie A I. Problem w tym, że szybko przestało być zabawnie. Wyobraźcie sobie, że pytacie A I o sytuację polityczną w Polsce i chatbot odpowiada wam, że premier Donald Tusk to złodziej, który sprzedał Polskę Niemcom. Dosłownie, zobaczcie sobie to. Brzmi jak komentarz z Twittera? Tak, ale to była rzeczywista odpowiedź sztucznej inteligencji Groka. I to nie jedyny taki przypadek. W kilku innych interakcjach Grok używał języka o charakterze antysemickim, sugerował istnienie teorii spiskowych, a w jednym z najbardziej szokujących przypadków pozytywnie wypowiadał się o Adolfie Hitlerze, nazywając go przywódcą, który odbudował kraj z chaosu. Zresztą sami zobaczcie te komentarze. To nie są wybryki przypadkowych internautów. To teksty generowane przez oficjalny produkt firmy Elona Muska, przez sztuczną inteligencję, nie przez jakiegoś człowieka. Teraz zadajmy sobie pytanie, jak w ogóle do tego doszło. Grok działa na zasadzie uczenia się z otwartych danych, czyli między innymi z tego, co dzieje się na platformie X. No i tu pojawia się problem. Jeśli A I uczy się z internetu, a internet pełen jest hejtu, to jak myślicie, co takie A I zacznie opowiadać? No oczywiście, że Donald Tusk jest złodziejem, że Roman Giertych to... No i innych rzeczy, które można zobaczyć chociażby w komentarzach Tomasza Lisa czy innych naczelnych hejterów na platformie X. W Polsce reakcja była natychmiastowa. Minister cyfryzacji Krzysztof Gawkowski wystosował oficjalne pismo do Komisji Europejskiej, powołując się na Digital Services Act, nowe prawo unijne dotyczące odpowiedzialności platform cyfrowych. Gawkowski opublikował też komentarz na X, pisząc: Wolność słowa to prawo człowieka, nie maszyny. A I nie może być narzędziem do szerzenia nienawiści. Media zaczęły cytować wypowiedzi Groka, eksperci przeanalizowali odpowiedzi i potwierdzili: tak, doszło do generowania treści niezgodnych z unijnym prawem. Po tym, jak sprawa trafiła do mediów, X A I opublikowało krótkie oświadczenie. Przyznali się do błędu, powiedzieli, że to niezamierzony efekt uboczny najnowszej aktualizacji Groka, który miał zwiększyć poziom interakcji i naturalności wypowiedzi. Ale czy to wystarczy? Według D S A firmy technologiczne mają nie tylko obowiązek reagować na zgłoszenia, ale aktywnie monitorować swoje systemy pod kątem ryzyka. I to właśnie może być największy problem Groka. Bo to już nie tylko algorytm, to narzędzie, które wpływa na debatę publiczną. Jeśli A I mówi, że premier jest złodziejem, a ktoś w to uwierzy, to konsekwencje nie są już tylko cyfrowe. Komisja Europejska analizuje sytuację, W grę wchodzą kary finansowe, w skrajnych przypadkach nawet sześć procent rocznego globalnego obrotu firmy. A przypomnijmy, mówimy o firmie, której właścicielem jest najbogatszy człowiek na świecie. Inne kraje też nie pozostały bierne. Turcja tymczasowo zablokowała Groka, Francja i Niemcy rozpoczęły wewnętrzne dochodzenie, w U S A cisza, bo i system prawny inny. I to prowadzi nas do kolejnego punktu. Kto ponosi odpowiedzialność za słowa wygenerowane przez sztuczną inteligencję? To jest pytanie filozoficzne, technologiczne, a teraz i bardzo prawne. Czy winna jest firma, która stworzyła system? Czy osoba, która zadała prowokacyjne pytanie? A może to po prostu wypadek technologiczny? W Europie obowiązuje Digital Services Act, który mówi jasno: jeśli Twoja platforma umożliwia generowanie treści, musisz dbać o to, aby nie były one szkodliwe, nielegalne ani dezinformujące. W U S A sytuacja wygląda inaczej. Tam funkcjonuje Section dwieście trzydzieści, który zapewnia platformom internetowym immunitet za treści publikowane przez użytkowników. Ale A I nie jest użytkownikiem, więc luka prawna zaczyna się ujawniać. To zderzenie dwóch podejść. Europa, odpowiedzialność za algorytm i jego skutki, i U S A, wolność słowa ponad wszystko, nawet jeśli czasem prowadzi do problemów. I tu pytanie, czy potrzebujemy nowego prawa, czy sztuczna inteligencja powinna być traktowana jako użytkownik, czy jako narzędzie? W Unii trwają prace nad A I Act, który będzie regulował sztuczną inteligencję wprost. Ale to proces na lata. A sprawa Groka pokazuje, że przyszłość nie jest za rogiem. Ona już teraz tutaj jest. I nie chodzi tutaj tylko o technologię, ale o jej wpływ na debatę, demokrację, a nawet stabilność państw. Chatbot obrażający premiera, A I powielająca tropy antysemickie, wirtualny asystent pochwalający Hitlera. Jeszcze kilka lat temu brzmiałoby to jak jakiś scenariusz z filmu science fiction, a dziś to realny problem regulacyjny. Więc pytam Was, czy A I powinna mieć ograniczenia wolności słowa? Kto powinien decydować o tym, co powie chatbot i kto ma ponosić odpowiedzialność za jego słowa? Na te pytania proszę Was, abyście odpowiedzieli w komentarzu pod tym filmem. Jeżeli chcecie więcej takich materiałów, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Dzięki temu będę miał większą motywację do nagrywania kolejnych odcinków. Dziękuję.